W tym odcinku zajmiemy się zarządzaniem procesami w systemie Linux. Zaczniemy od polecenia ps, które wyświetla aktualnie działające procesy w tle. To polecenie zazwyczaj uzupełniamy następującymi argumentami ps A U X. Naciśnijmy Enter i widzimy teraz o wiele, o wiele więcej informacji. Przejdźmy sobie do góry. Pierwsza kolumna to użytkownik, z którym dany proces jest powiązany. Następnie PID, czyli identyfikator procesu. On będzie bardzo przydatny, kiedy będziemy chcieli zakończyć proces. Następnie CPU to obciążenie czy zużycie procesora, obciążenie pamięci. Tu mamy wielkość pamięci wirtualnej. Te kolumny możemy ominąć i na końcu znajdziemy command, czyli nazwa polecenia. Do polecenia PS jeszcze dzisiaj wrócimy. Teraz przedstawmy sobie polecenie top. Naciśnijmy Enter. Top jest to program, który wyświetla procesy w sposób dynamiczny, czyli zawartość tutaj będzie na bieżąco aktualizowana. Jak zresztą widzimy, top podzielony jest na takie dwie części. U góry znajdziemy informacje dotyczące pamięci, zużycia procesora itd. Na dole wypisana jest lista procesów. Omówmy sobie, co znajdziemy u góry. Aktualny czas w systemie, uptime, czyli jak długo minęło od uruchomienia komputera, ilość zalogowanych użytkowników, średnie obciążenie przez ostatnią minutę, ostatnich 5 minutach i ostatnich 15 minutach. Tu widzimy ilość procesów w systemie i dalej informacje o nich. Trzeci wiersz to zużycie procesora. Ta wartość oznacza procesy użytkownika. To są procesy systemowe. NI oznacza zadania, które zostały zmodyfikowane przez polecenie nice. Następna wartość dotyczy procesów w trybie idle, czyli procesów bezczynnych. Ten wiersz przedstawia zużycie pamięci fizycznej, pamięci RAM. Tutaj z kolei znajdziemy informacje odnośnie zużycia pamięci wymiennej, pamięci swap. I to jest górna sekcja. W dolnej części znajdziemy informacje podobne jak w przypadku polecenia PS. Zamknijmy program top używając Q. Przejdźmy teraz do dowolnego programu, ponieważ chciałbym pokazać, w jaki sposób zatrzymujemy i wyłączamy aplikację w konsoli. Przejdźmy na przykład do Vi. Jeśli naciśniemy Ctrl Z, program został tylko zatrzymany, a nie wyłączony. Jeśli chcemy zamknąć program, uruchomimy sobie na przykład teraz top. Jeśli chcemy zamknąć program, używamy polecenia Ctrl C. Wtedy program na pewno zostanie zamknięty. Kolejna komenda, którą poznamy, to kill. Za jej pomocą możemy zakończyć proces. Składnia wygląda następująco: kill i następnie identyfikator procesu. Ten identyfikator znajdziemy na przykład w poleceniu ps. I widzimy, że program vi powiązany jest z tym identyfikatorem.
ten vi z tym, nano z tym i tak dalej. Wpiszmy zatem kill 7352. To polecenie jak najbardziej zadziała. Jeśli jednak chcemy być całkowicie pewni, że program zostanie zakończony, wprowadźmy tutaj kill -9 i nasz identyfikator procesu. -9 jest to numer sygnału wysyłany do polecenia kill. Naciśnijmy Enter. Użyjmy ponownie polecenia ps i wcześniejszy proces vi został zakończony. Jeżeli nie chcemy podawać takiego identyfikatora procesu, możemy skorzystać z polecenia kill all. Wprowadzamy kill all i podajemy nazwę procesu. I to również nam zadziała. Ostatnie polecenie na dzisiaj to pstree. Wcześniej widzieliśmy polecenie ps, teraz jest to pstree. Ta komenda wyświetla wykres, diagram, dzięki któremu możemy zrozumieć relacje pomiędzy procesami. Naciśnijmy Enter i widzimy procesy w systemie i zależności pomiędzy nimi. To wszystko w tym odcinku. Poznaliśmy tu polecenia ps, top, kill, kill all i pstree. Bardzo proszę o pytania, komentarze i subskrypcję kanału. Do usłyszenia.